Witam Państwa w programie Rozmowa Tygodnia. Naszym gościem będzie prezydent miasta Ciechanów Krzysztof Kosiński. Witam, panie prezydencie.
Dzień dobry, witam serdecznie, witam Państwa.
Zbliża się półmetek pańskiej prezydentury. Co uważa pan za swoje największe sukcesy? Czy czuje pan pewnego rodzaju niedosyt? Oraz jakie cele wyznaczył pan sobie na drugą połowę prezydentury?
Jeszcze 3 miesiące do faktycznego półmetka prezydentury, do 2 lat sprawowania tego urzędu. Jestem daleki od podsumowań, raczej wolę planować i myśleć o tym, co przed miastem, jakie plany rozwojowe, jakie projekty.
Zatem jakie plany?
No, jest ich na pewno sporo. One są bardzo mocno związane z obecną perspektywą unijną, z tym, co nas czeka, z środkami, które chcemy pozyskać. A jeśli chodzi o te minione prawie 2 lata, to właśnie środki zewnętrzne i wielkość ich pozyskania dla miasta jest chyba jednym z największych moich osiągnięć, ale też osiągnięć moich współpracowników, bo jedną z pierwszych decyzji, które podjąłem, było utworzenie w Urzędzie Miasta Wydziału Pozyskiwania Środków Zewnętrznych. Dziś ten wydział liczy 4 osoby plus stażystka i naprawdę świetnie sobie radzą, bo jeśli chodzi o te prawie 2 lata, to pozyskaliśmy łącznie około 25 milionów złotych na rzecz miasta, na różne projekty inwestycyjne, w tym chociażby ta informacja sprzed kilku ostatnich dni o pozyskaniu pieniędzy z schetynówek, blisko 2 miliony złotych na nowe drogi, które pojawią się w mieście do końca tego roku, bo to są 2 odcinki dróg, które połączą ulicę Powstańców Wielkopolskich z miejską pętlą, a także zostanie przedłużona ulica Zagumienna do pętli miejskiej. Do tego rozbudowa żłobka, na którą też pozyskaliśmy pieniądze z programu Maluch, modernizacja krytej pływalni i wiele takich drobnych inwestycji, które miały miejsce tak naprawdę na każdym ciechanowskim osiedlu, więc nikt nie czuje się pokrzywdzony, ale też myślę, że sporym osiągnięciem jest wyjście do mieszkańców i prowadzenie takiego otwartego dialogu. Co roku odbywają się spotkania osiedlowe, 12 spotkań osiedlowych przez 2 tygodnie, na których osobiście się pojawiam, słucham mieszkańców, ich propozycji, potem te pomysły są wprowadzane do budżetu i realizowane i to widać w mieście, więc to myślę, że jest czymś bardzo istotnym w takiej działalności tu w mieście.
Rozumiem, ale czy czuje pan jakiś niedosyt, jeżeli chodzi o pańską prezydenturę? Czy któryś plan nie był spełniony, tak można powiedzieć, w 100%?
Wymagałby delikatnej poprawki, o może tak bym to ujęła.
Zawsze można wymagać od siebie jeszcze więcej i zdaję sobie z tego sprawę, że mieszkańcy chcieliby, żeby prezydent był wszędzie, pojawiał się na każde ich zaproszenie, uczestniczył we wszystkich wydarzeniach. Ja naprawdę staram się poświęcać tyle czasu, ile mogę na tą prezydenturę i na działalność na rzecz miasta, kosztem też prywatnego czasu bardzo często, bo nie ma tutaj pracy od godziny 8 do 16, tylko ona jest od wczesnych godzin porannych, bo w urzędzie pojawiam się już po godzinie 7, wychodzę też bardzo późno, do tego weekendy to też jest zwykle praca w terenie, bo wówczas odbywają się różnego rodzaju wydarzenia, ale zawsze takie pozytywne nastawienie podpowiada, że można więcej, można jeszcze bardziej się postarać. Natomiast w tym momencie mam satysfakcję, że te cele, które przed sobą postawiłem, udało się zrealizować i tak naprawdę już dwukrotnie, bo po spotkaniach osiedlowych w 2015 roku, które miały miejsce na przełomie lutego i marca, wyznaczyliśmy sobie kilkadziesiąt działań do realizacji w 2015 roku. I one w 99% zostały zrealizowane. Potem w tym roku znów na przełomie lutego, marca odbyły się spotkania osiedlowe, znów wyznaczyliśmy sobie plany i one są naprawdę systematycznie realizowane i wprowadzane w życie. To, co jeszcze też uważam za takie osiągnięcie, które jest niepowtarzalne, można powiedzieć, to jest kwestia związana z tym i myślę, że warto dzisiaj też w tym studiu Państwa to powiedzieć, że 2016 rok to będzie pierwszy rok od wielu, wielu lat w Ciechanowie, gdzie miasto nie będzie zaciągało żadnych kredytów, nie będzie wydawało obligacji, a więc nie będzie się zadłużało. I to z perspektywy finansów publicznych, z perspektywy przyszłości kolejnych pokoleń, które nie będą musiały spłacać za nas długów, jest naprawdę niezwykle istotne. Bilansujemy wydatki z dochodami, nie zaciągamy żadnych kredytów, nie wydajemy obligacji i mimo tego realizujemy bardzo duże inwestycje, bo to jest w tym roku nie tylko ta drogowa inwestycja przy Powstańców Wielkopolskich, ale to także są budowa trzech uliczek na Kargoszynie. Za chwilę będzie się rozpoczynała budowa ulicy Bielińskiej, która też jest bardzo mocno oczekiwana przez mieszkańców. Wzmocniony budżet obywatelski, gdzie na każdym osiedlu pojawia się jakiś konkretny projekt. To jest coś namacalnego i myślę, że mieszkańcy to widzą. I nie tylko mieszkańcy to widzą, bo przecież miasto Ciechanów za 2015 rok i ja osobiście zostałem doceniony poprzez przyznanie Złotego Klucza tygodnika Wprost za działania w obszarze polityki społecznej. Między innymi chodziło tutaj o rozbudowę żłobka, o połączenie lokalnej karty dużej rodziny z tą kartą ogólnopolską.
Co uczyniliśmy jako pierwsze miasto w Polsce. Za naszym przykładem poszły kolejne gminy, więc tych działań naprawdę jest sporo.
Mówił pan prezydent o tym, że miasto Ciechanów nie będzie się zadłużało w 2016 roku i to jest faktycznie bardzo ważne dla mieszkańców, tak? Natomiast ja bym się chciała dowiedzieć na chwilę obecną, to zadłużenie jest w wysokości tak mniej więcej, tak?
Te zadłużenie można rozpatrywać na kilku płaszczyznach, ponieważ z jednej strony mamy to zadłużenie, które jest zadłużeniem tylko budżetowym miasta, jeśli chodzi o dług z wielu poprzednich lat, który jest cały czas spłacany. No i mamy też zadłużenie, które występuje w spółkach miejskich, bo spółki też przeprowadzały inwestycje. A więc jeśli chodzi o sam ratusz, to tutaj mówimy o około 58 milionach złotych tego zadłużenia jeszcze w tym momencie, więc tak naprawdę wiele jest do zrobienia jeszcze przed nami.
Rozumiem. Przejdźmy zatem do kolejnego pytania. Jest wrzesień, dzieci poszły do szkoły, więc nie sposób nie zapytać o reformę oświaty, która została przygotowana przez rząd. Jakie jest Pana zdanie? Czy niesie ona więcej, można powiedzieć, zagrożeń, czy też szans, jeżeli chodzi o miejską gminę Ciechanów? Czy nauczyciele mają się bać o swoje stanowiska pracy?
Pyta Pani o reformę oświaty, natomiast my tak naprawdę nie znamy jej szczegółów, bo
Chodzi mi tutaj głównie o likwidację gimnazjów, tak?
tak naprawdę dzisiaj nie mamy konkretnego projektu ustawy, który przedstawiłby rząd, nad którym można byłoby debatować. Tak się składa, że dzisiaj jadę do Sejmu na posiedzenie Komisji Edukacji, gdzie też będzie dyskutowana kwestia związana z likwidacją gimnazjów i tu wszyscy samorządowcy, jak Polska długa i szeroka, sprzeciwiają się tej reformie, bo nie ma ona na celu poprawę jakości edukacji w szkołach, tylko jest to taka rewolucja dla rewolucji, reforma dla reformy, zmiana dla zmiany, natomiast nie niesie za sobą nic pozytywnego i na pewno czeka nas ogromny chaos. Jeśli mowa o zwolnieniach nauczycieli, to warto przypomnieć sobie słowa minister edukacji przed podjęciem tej reformy związanej z powrotem do obowiązku szkolnego na 7 lat i zniesieniem tego obowiązku z sześciolatków. Wówczas pani minister mówiła, że żadnych zwolnień nauczycieli nie będzie. No tymczasem po przeprowadzeniu tej reformy od 1 września 2016 roku są tacy nauczyciele, którzy przez tą reformę w Ciechanowie nie mogli kontynuować swojej pracy, więc to już uderzyło, jedna z tych reform już uderzyła w nauczycieli i ta reforma, która nas teraz czeka i która wejdzie w życie od przyszłego roku szkolnego, również spowoduje zwolnienie nauczycieli. I to jest sprawa, która na pewno wymaga interwencji po stronie samorządów i po stronie nauczycieli. Będziemy bardzo mocno protestować przeciwko tej reformie. Ja już spotkałem się ze Związkiem Nauczycielstwa Polskiego tu funkcjonującym tu w Ciechanowie i ramię w ramię stoimy obok siebie i mamy stanowisko, że ta reforma nie niesie za sobą nic dobrego dla uczniów, nic dobrego dla samorządu, nic dobrego dla nauczycieli.
Mhm. Jeżeli chodzi o sześciolatków, to czy jest to dobry pomysł, że nie ma teraz już obowiązku, tak jakby przymuszania poniekąd pójścia do przedszkola?
Ja jestem zwolennikiem dobrowolności wyboru po stronie rodziców i tak naprawdę jeśli jest wola, żeby sześciolatek poszedł do szkoły i jeśli rodzic jest na to zdecydowany, to powinien taką decyzję podjąć. Jeśli natomiast chce, żeby dziecko poszło w wieku 7 lat, to proszę bardzo, nie ma tu żadnych przeszkód.
Przerwę na chwilę panu prezydentowi. Bo właśnie, czy to nie jest na takiej zasadzie, jakby tym dzieciom odbierano dzieciństwo? Bo jednak...
Takie argumenty się faktycznie pojawiają, ja je rozumiem i tak naprawdę ten dobrowolność tego wyboru powinna funkcjonować od początku. Najpierw został wprowadzony ten obowiązek dla dzieci sześcioletnich, taki dosyć twardy, gdzie tylko orzeczenia mogły wpłynąć na odroczenie tego obowiązku z 6 na 7 lat. Natomiast sposób odwrócenia tej reformy i dania tej dobrowolności dla rodziców no spowodował spory chaos w szkołach i też nikt się nie zastanawiał, jakie będą tego konsekwencje. A przypomnijmy sobie, że przez to, że sześciolatki zostały w przedszkolach czy oddziałach zerowych, zabrakło miejsca w wielu polskich gminach, miastach dla trzylatków w przedszkolach. I w Ciechanowie też zabrakło tych miejsc. Dopiero moja decyzja, która spowodowała utworzenie 4 dodatkowych oddziałów w przedszkolach, spowodowała, że przyjęliśmy ponad setkę dzieciaków w wieku 3 lat i oni mogli od tego roku szkolnego mogą uczęszczać do przedszkoli. Gdyby nie ta decyzja, no to wówczas drzwi przedszkola byłyby dla trzylatków zamknięte i nikt w rządzie nawet sobie nie pomyślał, że takie będą konsekwencje tej reformy. A wiele jest takich miast, które powiedziało, że no tak, wina jest po stronie rządu, dlaczego my mamy interweniować w tej sprawie, skoro rząd zawalił temat i tych nowych oddziałów nie potworzyli. A natomiast to, że my utworzyliśmy te oddziały, to też był określony koszt organizacyjny po stronie miasta, bo to jest 16 nowych pracowników, zarówno tych, zarówno pedagogów, jak i tych, którzy są w administracji tych przedszkoli, bo obligują nas pewne określone przepisy prawa, żeby było więcej opiekunów, jeśli mamy też większą ilość dzieci w przedszkolu, ale też musieliśmy w okresie wakacji przeprowadzić remonty w poszczególnych przedszkolach, żeby je dostosować do możliwości przyjęcia większej liczby dzieci, więc no, daje nam się po raz kolejny jako samorządowi więcej zadań, więcej obowiązków, natomiast za tym nie idą pieniądze i przykre jest to, że prawdopodobnie też nie zostanie dotrzymana obietnica pani minister Zalewskiej, że dzieci sześcioletnie zostaną objęte subwencją oświatową w wysokości 4300 zł. Tyle obiecywała pani minister. Natomiast wszystko na to wskazuje, że ta dotacja, która jest obecnie na sześciolatka, pozostanie na poziomie kwoty 1300 zł, co z perspektywy samorządu jest takim marnym groszem, który się rzuca.
No tak, są to śmieszne pieniądze, jakby nie patrzeć. No nic, przejdźmy z reformy do tematu bardziej przyjemnego, a więc fundusze unijne. Przed nami nowe perspektywy, tak? Więc które projekty będą kluczowe dla miasta Ciechanów?
Takie dwa kluczowe projekty to myślę, że można je podzielić na sprawy związane z infrastrukturą drogową i wśród nich jest projekt związany z terenem wokół dworca PKP, bo tam mamy ulicę Sienkiewicza, no i chcemy, żeby ten komfort jazdy po ulicy Sienkiewicza był na pewno lepszy niż obecnie, natomiast no, cały czas nie ma zgody konserwatora zabytków na to, żeby ten postulat wielu mieszkańców, czyli położenie tam normalnej nawierzchni, spełnić i na to nie będzie szans. Natomiast będziemy chcieli na pewno tą kostkę przełożyć, wyrównać tak, żeby nie podskakiwać w samochodzie co kilka metrów. No ale przede wszystkim zwracam uwagę na teren wokół dworca, który obecnie jest bardzo mocno zapuszczony, tak delikatnie można powiedzieć. Mamy nowy budynek dworca, natomiast wokół mamy mało miejsc parkingowych, dlatego w planach miasta jest budowa tam blisko 300 nowych miejsc parkingowych. Mamy w planach budowę hali targowej oraz takiego targowiska dla rolników, gdzie można będzie sprzedawać na przykład warzywa, owoce, czy też inne produkty bezpośrednio z samochodu. No i mamy też ten teren przed dworcem, czyli ten park, który no, też nie jest wizytówką dla miasta. Chcemy to wszystko odnowić, chcemy, żeby powstały też tam miejsca dla rowerów, ścieżka rowerowa wzdłuż ulicy Sienkiewicza, więc to jest jeden z takich projektów inwestycyjnych, który będzie realizowany na terenach osiedla Bloki właśnie ze środków unijnych. Jeszcze w tym roku będziemy składać pieniądze do Mazowieckiej Jednostki Wdrożenia Programów Unijnych, gdzie jest nabór na tego rodzaju inwestycje, na tak zwane centra przesiadkowe, więc liczymy, że do połowy przyszłego roku będzie decyzja w tej sprawie o przyznaniu tych środków bądź ich nieprzyznaniu, ale takiej wersji w ogóle nie biorę pod uwagę. No i w 2017 i 2018 roku realizacja tych wszystkich działań. Mamy już gotową dokumentację, pozwolenia na budowę też są w trakcie załatwiania, więc lada moment rozpocznie się tam wielka praca inwestycyjna. Natomiast jeśli chodzi o inne działania inwestycyjne, to można je powiedzieć, że to są trochę bardziej miękkie działania, ale też skupione wokół infrastruktury, bo mówimy tutaj chociażby o wieży ciśnień. Złożyliśmy też już wniosek o pozyskanie około 7 milionów złotych na wieżę ciśnień i na kamienicę Piankiego na ulicy Warszawskiej. To będą obiekty, które chcemy ożywić. Chcemy tam między innymi zbudować obiekt, który będzie stanowił rodzaj Muzeum Matematyki, czy też przedmiotów ścisłych, gdzie będzie można namacalnie pewne rzeczy sprawdzić. Coś w rodzaju takiego małego Centrum Nauki Kopernik, które jest w Warszawie. To jest projekt adresowany do młodych ludzi, do szkół podstawowych, które będą mogły z tego rodzaju obiektu korzystać, ale przede wszystkim wokół wieży ciśnień chcemy uporządkować ten teren. Chcemy, żeby to było miejsce spotkań mieszkańców Ciechanowa, miejsce, które będzie stanowiło wizytówkę dla miasta, bo obecnie mamy tą wieżę, natomiast ona niszczeje, teren wokół jest zarośnięty i tak naprawdę trzeba tam poczynić sporo działań, żeby zmienić wizerunek tego terenu i taki jest plan i myślę, że jesteśmy to w stanie zrealizować już w 2017 roku i prawdopodobnie do końca tego roku będziemy mieli informację o tym, czy udało nam się pozyskać na wieżę ciśnień pieniądze.
Więc nam jako mieszkańcom zostaje trzymać kciuki, żeby te środki zostały przyznane i żeby inwestycje, o których pan prezydent mówił, zostały
Tak naprawdę to są dwie inwestycje, które czekają nas prawdopodobnie w 2017 roku, ich rozpoczęcie. Natomiast tych działań mających na celu pozyskanie środków europejskich jest o wiele, wiele więcej.
więcej.
To są nowe drogi, droga, która będzie miała połączyć tak naprawdę rondo droga od ronda Solidarności, droga, która będzie wychodziła przy szpitalu, więc Tutaj naprawdę tych działań takich infrastrukturalnych jest sporo. Myślę, że też będziemy próbowali ująć w naszych planach ulicę Kargoszyńską, która odchodzi od pętli miejskiej. Jest też ulica Wesoła, Wiśniowa, Malinowa, gdzie też być może ze Schetynówek będziemy chcieli pozyskać pieniądze. No i przede wszystkim w przyszłym roku też ulica Sońska. Takie działanie priorytetowe, bo wspólne z powiatem, na które chcemy pozyskać właśnie ze Schetynówek pieniądze i też myślę, że to się uda.
Na zakończenie chciałabym zadać panu prezydentowi pytanie, które zostało nadesłane przez jednego z naszych widzów. A brzmi ono tak. Kiedy będzie zrobiona ulica Augustiańska? Zwłaszcza, że miała być położona w tym roku nowa nawierzchnia i poszerzony most.
W tym roku, na 2016 rok, w budżecie zarezerwowaliśmy kwotę 25 tysięcy złotych na dokumentację związaną z poszerzeniem mostu w ulicy Augustiańskiej. Zadaliśmy zapytania ofertowe do potencjalnych wykonawców, natomiast za taką kwotę niestety nikt nie chciał tego zrealizować, w związku z tym musieliśmy ją podwyższyć do około 80 tysięcy złotych i teraz mamy uruchomione postępowanie przetargowe właśnie w tym momencie i myślę, że w ciągu najbliższego miesiąca uda się wyłonić wykonawcę dla opracowania tej dokumentacji. No i kolejnym krokiem po opracowaniu dokumentacji będzie realizacja tej inwestycji, czyli poszerzenie mostu. W pierwszej kolejności chcemy poszerzyć most, a potem położyć nową nawierzchnię na ulicy Augustiańskiej. No to jest ulica, z której mieszkańcy bardzo często korzystają, ulica, która też prowadzi na miejski stadion, więc ja bardzo często jestem gościem na stadionie przy ulicy 3 Maja, gdzie albo się odbywają treningi biegowe, albo są mecze MKS-u Ciechanów, na które przychodzę, więc widzę stan tej drogi i też uważam, że nie jest zadowalający i tam trzeba tą inwestycję przeprowadzić. Natomiast nie chcę się terminami wiązać w tym momencie, bo one są też trochę niezależne od miasta. Rzeczywiście wpisaliśmy zadanie do budżetu na 2016 rok, no ale okazało się, że przeprojektowanie tego mostu, jego poszerzenie będzie kosztowało więcej niż środków zaplanowaliśmy w budżecie. Natomiast te przesunięcia już w budżecie nastąpiły, te środki już mamy. No i teraz trzeba wyłonić wykonawcę, który opracuje dokumentację dla tej inwestycji.
Rozumiem. Bardzo dziękuję panie prezydencie za rozmowę i za to, że przyjął pan zaproszenie do naszego studia.
Ja bardzo się cieszę za to spotkanie i za ten pierwszy chyba wywiad w waszym studiu, więc tym bardziej to jest dla mnie wielka przyjemność, że mogę u was gościć.
Tak, pierwszy. Dokładnie.
No i życzę wam powodzenia, żeby ten
Miejmy nadzieję, że pan prezydent jeszcze do nas wróci, tak? Że to nie jest pierwsze i ostatnie spotkanie.
z pewnością i mam nadzieję, że ten projekt telewizji internetowej będzie się dalej rozwijał z udziałem mieszkańców. Dzięki serdeczne. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. A Państwa zapraszam na kolejne wydanie programu Rozmowa Tygodnia. Dziękuję za uwagę. Wioleta Piątkowska. Do zobaczenia.